Witajcie, ja jestem Doknes, a to jest kolejny odcinek na naszym kanale. Na moim kanale serii Minecraft. Link do wszystkich odcinków macie w playliście, która jest w karcie, jak i na moim kanale. Playlista nazywa się po prostu Minecraft, także tak. Słuchajcie, co się zmieniło od ostatniego czasu? Ostatnio miałem live'a, czyli w piątek, wy to chyba oglądacie, no nie wiem, no w sumie chyba w niedzielę, tak mi się wydaje. Chociaż nie obiecuję, no bo nie wiem, jak się wyrobię z montażem. Patrzcie. Skończyłem budowę mostów, ale też chyba nawet na ostatnim odcinku zbudowałem latarnię i wykopałem dróżkę. Tak samo jest tam latarnia i tutaj, i to sobie tak w nocy ładnie wygląda nawet. Myślę, że się przejdę i wam to jakoś fajniej pokażę. Jaki mamy plan na dzisiejszy odcinek? Ogólnie to dzisiaj pomyślałem, że fajnie by było sobie wprowadzić trochę takiego klimaciku do tej naszej tutaj siedziby. Dlatego dzisiaj sobie coś fajnego wybudujemy. Ja już wiem co, to bardzo proste, ale zobaczycie, jak to tutaj wygląda. Oczywiście to nie chroni nas w żaden sposób przed mobami, no bo moby się spawnują tak czy siak. Lampy także są tak trochę, no biednie postawione, bo one są głównie po to, by mógł z tamtego mojego pola widokowego, bądź też z mojej przyszłej wieży, która będzie na górze, po prostu widzieć tutaj wszystko, czy ktoś idzie, czy ktoś coś robi. Okej, no i myślę, że tyle wam tej oprowadzki wystarczy w nocy. Jednak ta droga prowadzi dalej i chcę wam dzisiaj tą drogę całą przede wszystkim pokazać, bo ostatnio ją robiliśmy na live z Zio, w sensie live był u mnie, było was ponad 3000, więc wow, no totalny rekord, mega się cieszę. Poza tym, jak to oglądacie w niedzielę, to właśnie dzisiaj wybiło mi 200 tysięcy widzów. Z tego powodu jeszcze nie wiem, czy się pojawi jakiś specjal, bo aktualnie na niego nie mam pomysłu, ale jeżeli na coś wpadnę, no to jeszcze dzisiaj możecie się spodziewać kolejnego filmu na moim kanale. Bądź też jutro, no coś to się zobaczy. Okej, leżymy w łóżeczku i wychodzimy. Teraz tak. Póki co nie będziemy się żebrali. O, w ogóle mam jeszcze itemki z live'a, które przydałoby się odłożyć. Przynajmniej ten glowstone, bo nie chciałbym z nim w głupi sposób zginąć. Jest to dla mnie rzecz bardzo drogocenna, gdyż jak wiecie, no glowstone'a będę używał często, ale niestety mam obawy co do tego, czy będę tak samo często go wydobywał. I nie chcę po prostu zostać z niczym. Dobra. Wybiegamy więc i pobiegniemy sobie tamtą naszą drogą. Ostatnio pamiętam, że bo nasz koń, jak on to się nazywał? Aha, w ogóle nazwaliśmy mojego konia na live'ie, konia bezimiennego i szczerze mówiąc, wypadło mi jego imię z głowy, więc kto z was był na live'ie, może mi przypomnieć w komentarzu, jak on się tak właściwie nazywał. No trochę mi wstyd za to, że zapomniałem, jak się nazywał mój własny koń. W sensie chodzi o tamto drugiego, nie o tego, bo to jest ten Władysław Kostek Borys.
No tutaj się tak biegnie, to jeszcze są... Czekam, aż trawa zarośnie, by móc to jakoś tak fajnie, wiecie, wygładzić. To jest crafting table jeszcze z roboty schodków. Oczywiście to był na live ten, pamięta cały przebieg zdarzeń. Tutaj są takie schodki z cobblestone'a. Tutaj jest most, który budował Zio na drugą stronę. Ja wam ten most pokażę, on wygląda w taki sposób. Jest no taki, trochę zajeżdża taką prowizorką i jest trochę taki prosty, ale te podstawki naprawdę robią swoje, mi się wydaje. No i tutaj jeszcze trochę tylko biegniemy chwileczkę. I jak już się możecie domyślić, jesteśmy w domku dealera. Wow, co to za wieża? No, tutaj nawet sobie coś zrobił oświetlenie. Chyba dealer, bo ja go nie robiłem. Także tutaj jest połączenie z domem dealera. Tam dalej jest także ścieżka do Tritsusa i do Zio. Jej jeszcze nie widziałem, może zwiedzimy ją na live'ie, który będzie, no prawdopodobnie też dzisiaj. Nie wiem, nie wiem. Więc wróćmy może teraz do naszej bazy. I zacznijmy sobie w ogóle... Wiecie co? Dzisiaj chciałbym zrobić pole do łowienia ryb. Czyli w sensie, że nie pole, fuck, co ja gadam. Mostek do łowienia ryb. Myślę, że to by była naprawdę taka fajna część dekoracji na naszej okolicy i myślę, że nie byłaby to sama dekoracja, ponieważ miałaby też ona swoje zastosowanie takie praktyczne. No bo faktycznie wiem, że ktoś by jej używał, co nie? Dobra. Także pobiegnijmy tam do naszego domku. I ja się cały czas zastanawiam, w którym miejscu zrobić to nasze stanowisko do łowienia ryb. Tutaj mogłoby być, po jednej stronie, chociaż nie, bo jest rozkopany teren. No tutaj by mogło być, albo, co ciekawsze mi się wydaje, mogłoby to być gdzieś tutaj, no bo tutaj też jest takie fajne bajorko całkiem, no nie mówcie mi, że nie. Ogólnie widz mi podsunął bardzo fajny pomysł na zagospodarowanie tej części bazy. Kto był na live'ie, ten wie, co tutaj planuję zrobić, ale do tego czasu potrzebuję znaleźć sposób na zdobycie różowego barwnika, bądź też... Halo, lama? To ty? To jest lama, którą ostatnio stworzyliśmy. W ogóle sobie screenshota zrobiłem, fajnie. Tutaj dokończyłem ścieżkę. No i to by było na tyle z tych zmian, które zaszły w moich okolicach, w moich skromnych progach. Mamy tam oczywiście na dole stajnię dla moich koni, której nie używam niestety, ale to... Kostek! Gdzie ty jesteś? No Kostek znowu wyparował. God damn it! Najgorszy bug w Minecraft, no seriously. Może sobie przypomnę, jak on się nazywa, no... Na tą chwilę zapomniałem. A tutaj farma jak zwykle bez zmian, w sensie, no ona tutaj powoli się przenosi do zrobienia jej w pełni automatycznej. Aczkolwiek póki co nie jest to zbytnio możliwe, gdyż żadnego villagera wokół nie ma. Co jest niestety smutne według mnie.
Dobra. Myślę, że jakbyśmy sobie wzięli już te wszystkie itemki do budowania, to by było całkiem fajnie. Dobra, tyle myślę, że nam starczy. A jeszcze sobie pójdziemy wydobyć trochę tego drewna białego jednak dodatkowo, bo chciałbym po prostu zrobić wszystko od razu na tip-top, żeby potem nie latać, dodatkowo zbierać itemków. Dlatego zrobię to teraz. I ogólnie powiem wam, co się wczoraj działo na live'ie. Aha, zapomniałem wam powiedzieć. W końcu zrobiłem sobie kopalnię w moim domku, bo wcześniej chodziłem po tych cave'ach, pokazywałem wam te jaskinie, lecz teraz właśnie zrobiłem kopalnię i znalazłem swoje diaksy. Tam mam chyba 6 diaksów znalazłem, więc no fajnie, już powoli się czuję coraz bardziej bogaty. Zioma co prawda 4 staki, no ale ja nie nerdzę tak jak on. Myślę, że jeszcze tylko tyle, bo to nie będzie jakiś duży mościk do łowienia ryb, to będzie takie małe, przyjemne. I tak mamy dużo płotków strasznie, słuchajcie, w skrzynkach, bo ostatnio właśnie jak robiłem te takie lampy, sobie źle wykalkulowałem wszystko i zrobiłem kilka staków płotków za dużo. <laughs> A w ogóle, czekajcie, bo... Dobra. Ta farma u mnie w domku strasznie laguje, chyba ją w końcu zniszczę, jak się wkurzę. Ale najpierw sobie muszę zrobić farmę zboża. Póki co niech te kurczaki się rozmnażają, potem wszystkie zabijemy. I co my tutaj mamy? Chciałem płotki, tak? No to sobie wezmę stak płotków. Odłożę sobie kobla w ogóle, bo mi tutaj nie jest potrzebny tak naprawdę. Odłożę sobie także saplingi. Patyki sobie odłożę. Łuk sobie odłożę. Traptę sobie odłożę. Chociaż nie, dobra, ja mogę zostawić, bo na nie mam nawet fajny pomysł. I glowstone'a sobie wezmę akurat. Co jeszcze stąd chciałem wziąć? Zapomniałem. Aha, chciałem wam pokazać, że mam 11 diamentów już w sumie. I chciałem wam pokazać moją kopalnię. Zejście do kopalni, jak nie trudno zgadnąć, znajduje się tutaj. Czyli no pomimo to, że tutaj pewnie już nie będzie niedługo mob spawnera, no to to miejsce właśnie zostanie zagospodarowane, więc no, nasze starania nie poszły na marne. Zejście do kopalni jest tutaj. Ono jest jeszcze takie, no, niedokończone, w sensie jest takie bardzo surowe i prowizoryczne. Na dzień dzisiejszy jest to po prostu takie zejście, już jest przynajmniej wysoko na tyle, by móc położyć w późniejszym czasie schodki. I tutaj kopię techniką po prostu co dwie kratki. Widzicie, nie zbierałem tutaj wszystkiego, naprawdę zebrałem tylko diaksy, resztę zostawiałem. I tyle tego wykopałem na poprzednim live'ie. Nie chciałem zbytnio was zanudzać kopaniem aż tak, więc no pograliśmy sobie jeszcze tam w minigierki różne, czyli tam na Realmach grałem z wami, z widzami. Fajnie się bardzo grało, fajnie, że taki pozytywny odbiór był z waszej strony, bo naprawdę mnie to mega, mega motywowało do robienia tego live'a i w sumie tam chyba trwało, nie wiem, 2-3 godziny. Pamiętajcie także, że mam drugi kanał Doknes 2, który możecie sobie subskrybować, bo na tym kanale tam też czasami robię jakieś live'y z innych gier niż Minecraft.
No i tam właśnie musicie sobie subskrybować po taki dodatkowy content. Teraz czas wybiec na górę. O, Kostek, wróciłeś, no to fajnie, fajnie, ale i tak cię nie potrzebuję póki co. Słońce jest tam, no to jeszcze mamy trochę czasu do zachodu. Czy ja mam łopatę? No nie mam łopaty, więc dzisiaj tutaj dróżki nie zrobię. W sensie, no dzisiaj, teraz nie zrobię dróżki. Ogólnie to zrobię dróżkę, spoko loko. I okej, fajnie było gdzieś tutaj by zrobić, nie? Tu. Tu bym zrobił w sumie albo tu. No. Czy ja mam, dobra, mam łopatę, tą co mi dała Aguś i Zio. Tutaj trochę przytnę tą górę, by się szybciej trawa zrastała. Dobra. Jakoś to tak będzie. No i proszę, jest ładnie. W tym miejscu zaczniemy budowę. To będzie chyba, coś mi się wydaje, strasznie takie nierówne, ale co tam. Mostek zaczniemy w tym miejscu. Potem będzie on szedł tutaj. I tutaj będzie szedł przez kilka kratek. Tu jest taki taras malutki właśnie do łowienia tych ryb. O nie, czyżby właśnie się miało ściemniać? No niestety tak, jak widzę. Dobra. W sumie nie wiem, co zrobiłem półpłytki, ale niech już będzie. Tylko jeżeli zrobimy sobie to z półpłytek. Trochę tam taki easter egg będzie. Tak. Wiecie co, przynajmniej miałem zamiary ciekawe, okej. Pomysł był ciekawy, to jak będzie z wykonaniem, to nie wiem. Zapewne będzie słabo, bo w końcu ja to buduję. No i słuchajcie, no i tyle, no i tutaj będzie właśnie taki... Znaczy nie, no to jeszcze nie skończone, nie, bez przesady, ale... A to będzie w taki sposób już zrobione, że tutaj będą płotki. Że tutaj najpierw je zrobię, będzie prościej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Tutaj jakąś latarnię walniemy. Czyli to będzie jakoś... Tutaj są płotki. Tutaj. I tutaj. Dobra. Żeby w nocy oczywiście nam nie było zbyt ciemno. No i kurczę, myślę, że to tyle mniej więcej zaraz będzie. W sensie jeszcze tutaj trochę dociągniemy tego dotąd. No i proszę bardzo, no i co tu więcej się rozgadywać? No i taki właśnie był ten mój pomysł na mostek. W sumie to można zrobić to jeszcze tak.
Dobra. No to w tym przypadku musimy trochę przesunąć tego glowstone'a, no. Ojeju, jeju, trochę zrąbałem. Wiem, że tam mi trochę upadło tego dusta, już po niego idę. Już spokojnie, nie piszcie w komentarzach masowo Doknes, Doknes. Także sobie damy tutaj <clears throat> nasze pochodnie. I tutaj możemy ogólnie w nocy, czy tam też w dzień, po prostu sobie łowić. W nocy może chyba aż nie, bo będą moby pewnie w nas strzelały, ale zrobimy sobie wędkę i spróbujemy sobie coś wyłowić. <clears throat> Kurczę, moje gardło już wysiada. W sensie, wiecie, no takie ciągłe gadanie i nawijanie o wszystkim i o niczym to tak naprawdę jest trudna sprawa, bardzo trudna sprawa. Szczególnie pod względem takim czysto fizycznym. Tutaj mam. Dobra. O ile dobrze pamiętam, jako stary minecraftowy pryk, to się chyba tak robiło wędkę. Dobrze pamiętam. Trzeba sobie w ogóle to wszystko posegregować, bo że mi tutaj wszystko wadzi w tym ekwipunku, mam to pełno, mam wszystko i nic tak naprawdę. Myślę, że to jest chyba najlepsze, i co mogłem powiedzieć na sposób określenia tego. Dobra, to tu, to tu. Glowstone'a też sobie odłożymy. Dirta też. Fence tutaj. Patyczki. Tutaj w ogóle te całe nasionka sobie możemy wrzucić przed, znaczy te kwiatki sobie możemy wrzucić przed dom. Na nich mi nie zależy zbytnio. Teraz kości. Mamy dużo strasznie kości <clears throat> i bone meala. To się nam może kiedyś przydać i to bardzo. Ziemniaczka też sobie odłożymy, bo ja tego nie będę jadł. Tutaj trochę staka ten. Redstone'a też. Strzały też. Jajka. Jajka trzeba rozbić. Ogólnie robię dzisiaj taki trochę porządek w moim ekwipunku. Water bucket też sobie odłożymy, nie jest mi potrzebny, wcześniej szedłem do jaskini, to mi był potrzebny. Dużo gunpowdera już mamy, co jest też mega fajną sprawą. I to by było na tyle tak naprawdę. To by było na tyle. Pójdźmy sobie teraz spać. Te konie opanowały mój dom normalnie, no. Monsters are nearby? Naprawdę? Potwory są niedaleko? Gdzie niby? Może chodzi o to, że są na dole. Trzeba je tam zajść w tych ich mob spawnerze. Zobaczmy, zobaczmy, bo może się tak okazać, że faktycznie tak jest. No, niestety. Dobra, skoro już są zabite, to nie powinno mieć problemu z położeniem się spać. Proszę, abym się mógł teraz położyć spać. Ej, no naprawdę?
Słyszę dziś pająka. Ja tutaj dziś mam pająka. Tam? Może... Aha. Chyba, słuchajcie, moi drodzy, już wiem gdzie. O nie, bo tutaj... O nie, przecież to jest spawner! Co ja zrobiłem? Nie! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie! O nie! O nie! Dobra, dobra, spadaj creeper na dół, na dół! Jest! Jest! O nie! Ale żem się tutaj wrąbał. Ale żem się tutaj wrąbał. O nie. Co ja w ogóle zrobiłem? Weźmy sobie tędy, bo o ile dobrze pamiętam, to pewnie nic teraz nie widzicie. Tutaj była ściana i dobrze pamiętałem. Okej. Teraz możemy chyba już iść spać. Najpierw sobie załatajmy też tą podłogę. Wow. To było straszne. <laughs> To było bardzo straszne. W sensie, dobrze, że nie spadłem bliżej tego creepera, bo już bym miał tutaj dziurę zamiast podłogi. Pójdźmy sobie po lapis. Zobaczmy, co możemy sobie zenchantować. W ogóle zróbmy sobie może... Co by się nam najbardziej przydało? Kamienny, znaczy diamentowy kilof, co nie? Więc dobra, nie będę taki skąpy. Zrobimy sobie ten diamentowy kilof. I spróbujmy sobie go enchantować. Raz, dwa. I zobaczmy, na jaki level nam się uda. W sensie, znaczy 23, czy to coś fajnego daje? Gdzieś są jakieś książki. Książka, o, jest książka, jest super. Też sobie sprawdzimy enchanty do książki, czy są jakieś fajne. O nie, skończyło mi się jedzenie, dobra. Na szczęście mam coś w ekwipunku. Te zegary w sumie, wiecie co? One się sprawdzają. Wbrew pozorom one się sprawdzają. Się przydają tutaj. Unbreaking. <clears throat> Efficiency 4 to nie. Dobra. Sharpness, Future Falling, Protection 2. To też mnie zbytnio nie satysfakcjonuje. O. Sharpness 1. No to powinno być takie... W sensie, god damn it. Dobra, to inaczej. Unbreaking 2. Chyba z Efficiency, nie no. 4 a 2, no to chyba lepiej poczekać, co nie trochę do tego. No, ewidentnie lepiej poczekać. Nie, nie ma co się teraz szarpać, słuchajcie, bo potem będę tego żałował, że tyle levela zmarnowałem. Jeżeli macie jakiś pomysł, jak szybko można nabić level, to piszcie w komentarzach. Byłbym bardzo wdzięczny za taką informację. A tymczasem pójdźmy sobie w końcu wyłowić pierwszą rybę. Wow. <laughs> Pójdźmy sobie wyłowić pierwszą rybę. I czy ja już tam doprowadziłem ścieżkę? No nie. Ścieżkę też sobie musimy doprowadzić.
Bo właśnie ja robię takie ścieżki, czyli te takie najbiedniejsze, że tak to ujmę. Dobra, tutaj trzeba sobie wszystko poniszczyć, żeby jakieś przejście było. I ścieżkujemy się tam. O nie, łopata mi się chyba wykańcza już. Tu, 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 tu. Dobra. Okej. Jakoś to wytrzymała. Fajnie, fajnie. Trzeba jakieś tutaj, wiecie, takie, że to ona nie jest taka regularna aż tak. Dobra, niech będzie. O, może ciebie złapię na moją wędkę. Chodź tu, ośmiornico. Halo, ośmiornico, nie uciekaj. Słuchajcie, żółwinka z połączenia zielonego, tak? Nie. Zaraz, czerwonego i niebieskiego chyba, co nie? Tak? Na pewno? Nie wiem. Sprawdźmy to. Chodź tu. Ty, ty, ty. Dzisiaj wypadły te inksek. Teraz pójdźmy sobie, zbierzmy róże. Teraz, czy można zwykłe kwiatki przewieźć na barwniki? W sensie te inne takie. Sobie na rose red. A tamto? Na co tego kwiatka mogę przerobić? I czy w ogóle mogę na cokolwiek? <gasps> Magenta! Jest! Czyli muszę po prostu kwiatki zbierać. O kurcze. A te tulipany? Nie, nie te. Te. Jest! Mamy! Mamy wszystko, co nam potrzeba. Dobra, świetnie. Wow, to się prostsze niż myślałem. To teraz trzeba wełnę znaleźć. I możemy w następnym odcinku przystąpić do tworzenia tego, o czym wam mówiłem dosłownie na początku chyba tego odcinka. Czyli musimy te kwiatki po prostu posadzić, no. To nam się przyda w ogóle bone meal, w sensie bone mealem będziemy więcej tych kwiatków w stanie zbierać. To jest ich pełno. A to na co się można zamienić? To też na magentę. Dobra, czyli tutaj sobie wszystko, co mamy. Ile to będziemy potrzebować? No z jakiejś tak, myślę, że 16? 16, no. W sensie już wiem, co zrobimy na następnym odcinku. To będzie naprawdę, naprawdę epickie. Wow, ile tego mamy. Jeśli ja nie wiedziałem, że się teraz tak łatwo zdobywa barwniki w Minecrafcie. Jakby ktoś powiedział, ej, Doknes, wystarczy, że zbierzesz tylko ten. Kwiatki zbierać, nie? To ja takie, co? Nie wierzyłbym, nie? Wow, ale super, można coś naprawdę epickiego zrobić. W takim razie teraz zostaje druga strona medalu. Potrzeba wełny. To trochę, trochę nawet dużo wełny, tak mi się wydaje.
Ale to już słuchajcie chyba w następnym odcinku. Więc jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie, by obejrzeć także poprzednie, w sensie nadrobić zaległości, bo każdy odcinek to kolejna fajna historia, którą przeżywam wraz z wami. Także dzięki wielkie za oglądanie tego filmu do końca. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, byłbym bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny. Tutaj sobie trochę jeszcze pozbieram tych kwiatków poza kulisami, że tak to ujmę, by nie zdradzać, co dokładnie chcę zbudować na tym odcinku. A tymczasem trzymajcie się, na razie, no i cześć!